Przypomnijmy, 20 stycznia podczas konferencji prasowej Komunikacja Miejska poinformowała o planowanych zmianach tras kilku linii autobusowych. Likwidacji miały ulec linia numer 2, a linia numer 3 z całorocznej miała zmienić się na sezonową. Największa zmiana dotyczyła jednak linii numer 5, 4 oraz 6. Przed wprowadzeniem tych zmian spółka zbierała uwagi od mieszkańców. Tych, jak się okazało, było bardzo dużo. Po analizie wszystkich zgłaszanych uwag komunikacja w porozumieniu z Anną Mieczkowską postanowiła wstrzymać się ze zmianami.
Pozostaniemy przy obecnej sieci komunikacyjnej. Wydłużyliśmy sobie ten czas na konsultacje z mieszkańcami. Jeszcze raz dziękuję im za wszystkie maile, za wszystkie sygnały, bo bardzo, bardzo było ich dużo. Przede wszystkim bardzo miłe jest to, że było tyle zgłoszeń merytorycznych, naprawdę bardzo sensownych, także tutaj bardzo serdecznie za to dziękuję. I analizując te sugestie z panią prezydent, wiedząc też, w jakim okresie jesteśmy, także trwający rok szkolny przed okresem sezonowym, który wiadomo dla nas, dla naszej spółki, dla miasta jest okresem bardzo gorącym, bardzo ciężkim. Stwierdziliśmy, że na razie tego typu zmiany oddalimy w czasie i no, mogę śmiało powiedzieć, że w tym roku tych zmian nie będzie.
Planowana korekta tras oraz linii miała zostać wprowadzona ze względu na sytuację, w jakiej spółka się znajduje, bo koszty jej funkcjonowania dynamicznie wzrastają.
Musimy sobie poradzić i tutaj z panią prezydent dokładnie to przeanalizowaliśmy i porozmawialiśmy o tym, czego możemy się spodziewać i jakie są nasze możliwości, no ale tego typu podmiotach jak my, czyli podmioty, które przede wszystkim są nastawione na użyteczność publiczną, których głównym zadaniem jest realizowanie tych zadań własnych gminy, no gdzieś musimy ten kompromis znajdywać między finansami, między oczywiście bardzo ważną istotą, czy rzeczą, jaką jest nasza sytuacja finansowa, no ale też także oczekiwaniami mieszkańców, ich potrzebami. Także stwierdziliśmy, że w tym czasie, kiedy faktycznie no z różnych stron to życie codzienne jest cięższe niż jeszcze 2-3 lata temu, no stwierdziliśmy, że na razie tego typu zmian robić nie będziemy.
W tej chwili Komunikacja Miejska skupi się na przygotowaniach do sezonu.
Ten okres, te 2-3 miesiące determinują nasz wynik w całym roku, więc tak naprawdę to, jak uda nam się zorganizować ten sezon, będzie decydował o tym, jak nasz wynik finansowy będzie wyglądał na koniec roku. Także tak jak mówię, no przede wszystkim chcemy uspokoić mieszkańców, że na razie podróżują tak, jak mamy podróżować. My oczywiście nie przestajemy analizować, cały czas gromadzimy dane odnośnie sposobu przewożenia osób podróżujących, ilości, częstotliwości, obłożeń na kursach, także to cały czas jest robione, ale na razie tych zmian nie będzie zmienianych. Mamy też z panią prezydent taki troszkę inny plan, jeżeli chodzi o komunikację miejską w Kołobrzegu. W tej chwili się do tego przygotowujemy, analizujemy i jeżeli cokolwiek będzie wiadomo, na pewno Państwa poinformujemy.